Elo, elo. Rozpoczynamy akcję Hot szesnaście Challenge trzy. Zasady się nie zmieniają. Wpłacamy, pomagamy. Tym razem zbieramy dla Adriana na komputer. Lecimy z tym.
Wstaje świt, mimo że mrok jest wokół, jak dziecko nocy. Piszę chłodny protokół, zamknięty w sobie, zamknięty w środku. Mam myśli w toku, nie proś o dostęp, nie poznasz kodu. Podaj filtr na te informacje, jak nie oszaleć, skoro rzeczywistość madness. Mam tylko kartkę, nie ostry cień, ale mgła spowija klatkę, a także mnie.
Do udziału w zabawie nominuję Blowek, Freeze, Rezi, Stew, Mamed Kalidow, Wardęga, Naruciak, Abstrachuje, Wojtek Gola, Planeta Faktów, Isamu, Vito Minecraft, Nitrozyniak, Kaluch, Spinga Film Studio, T V N, Wersow, Karolek, Pięć Sposobów na, Kamerzysta i Izak. Macie czas do jutra. Yo!